Poczuś. Nie śpi. Idziemy na dwór, myszy łapać. No idziemy. Maniek! A ty, biedaku, żeś został na dworze. Przemarzło futerko. Trzęsie się cały. Widzisz, a Jackie się w piwnicy wylegiwał. Taki rozgrzany, cieplutki. Szpadel tutaj stoi. Taczkę trzeba wziąć, wyrzucić śmieci. Znaczy zepsutą kiszonkę. Odkryć. A, jeszcze przed tym jak pojadę. Siema wszystkim w tym filmie. Dzisiaj przywożę kiszonkę dla bydła, bo się ktoś pytał, czym ją wybieram, że takie równe kostki są. To mówię, nagram, bo akurat muszę ją wyciąć. Tutaj na tej taczce no to jest zepsuta kiszonka, która została odrzucona. No tutaj jeszcze trochę muszę porządku na tym placu zrobić, no ale na tą taczkę już nie zmieszczę. Także no najpierw idę wyciąć. Najpierw idę odkryć, uprzątnąć tam koło pyzmy na pyzmie, no tam zepsutą wybrać i wyrzucić. Piesy idą ze mną. Co? Będzie jakaś mysz, czy nie? Jak obstawiasz? No, tu kompost. Widzicie, jaki ten kompost duży? A tu z 80 albo 90% jest kiszonki na nim. I mało co poza kiszonką. Strasznie z tej drugiej pyzmy odchodzi. Piesy! O, ważniak tylko, chodź. Chodź, ważniak, chodź. Może ty coś złapiesz. No chodź tu, chodź, chodź, chodź.
Zostaw kota! Głupi. Ważniak, ten kot niczemu nie jest winny. Chodź, tu myszy będą. Jackie, Maniek. O, Maniek się przecisnął. Jackie przez drugą bramę. Który pierwszy? No, Maniek, wygrałeś. Wygrałeś, piesu. Dawaj, patrz, może myszy są. Tam leci, tam leci, tu, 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 tu. Tu, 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 tu. Widzisz? Mysz. Złapałeś? No, złapałeś. Dobra, może najpierw idę, ciągnik wezmę, mamie snopek słomy przywiozę, bo chciała, żeby sobie wrzucała do świń. Przydałoby się. Ten będzie nam mięknięty trochę. O kurde, ten ciasno siedzi. Generalnie jak trzystkę zrobię, to będę przywoził trzystką. Ale trzystka jak na razie rozebrana stoi. Woda spuszczona. Trzeba zmienić chłodnicę, założyć termostat i zalać płyn. No, troszkę mi się nie chce robić tej trzystki, bo zimno strasznie na dworze. Czekam, aż się ciut, ciut cieplej zrobi, żeby łapy tak nie marzły. O.
Dobra, odkrywamy. Dobra, czas na rozgrzewkę. No, to jest to, co wam kiedyś mówiłem, że tu z boku pozjeżdżała ziemia. No i widzicie, jakie są dziury po ptakach? Pełno. I tam jest pełno. Masakra. A kilkukrotnie już ją podrzucałem, ale po deszczu to i tak zjedzie. W jakąś siatkę trzeba zainwestować. Czy coś takiego, żeby to ptaki nie przedziubały i wtedy by było dobrze. O, patrz jak leci. O, Maniek też. No to już chyba żadnej myszy nie będziecie miały. Co? Nie ma nic? O, słabo. Łapka do góry. No i Jackie się zjawił. Ech. No i zobaczcie, ile tego. Trzeba by taczki przeliczyć. Ile tego będzie.
Ostatnio coś koło 2 godzin woziłem tą taczką. I do kompostu. Do kompostu nie mam tak daleko, bo za tymi białymi balami jest to kawałek. No, na szybko ogarnięte te dwie kostki do wycięcia. No zobaczcie, jeszcze jakbym poprzerzucał tak dokładnie, to jeszcze by sporo odeszło. Tutaj widzę, że jest to. No ale już nie będziemy karty zapełniać. Zresztą baterii by nie starczyło. To sobie już potem przy oborze to przebiorę. No i później stwierdziłem, że później to sobie wywiozę, bo jakbym miał tutaj wywozić, to ciemno by się zrobiło i nic za bardzo by na kamerze nie było widać. To muszę wyciąć, póki jeszcze widno. No zobaczcie, ile tego odchodzi. Pół na pół? Prawie. Tutaj to jeszcze by się przydało, bo tak nieładnie. Masakra, po prostu masakra. Przełączona wycinarka, przełączona.
W sumie niech się wycina, ja idę staczki wyrzucić. Kiszonka zawsze się psuła latem, a w tym roku odwrotnie. Zimą ją wywalamy tą zepsutą, a latem akurat było dobrze. Ostatnio przy wycinaniu musiałem tu tą rolkę poprawiać, bo tu idą dwie rolki w tym celowniku takim, w tej ramie. I kiszonki było dość sporo, nie chciało mi się odgarnąć i tą jedną rolkę wypchło. Z takiego jakby bolca. I musiałem to rozkręcać i poprawiać, bo nóż zamiast prosto szedł pod skosem. Ale wycinarkę odkąd mam, no to chyba 2 albo 3 razy ją naprawiałem. Raz coś robiłem przy tych łapkach, co ciągną ten cały nóż. Dwa razy mi się tam na dole, na tym trybie zerwało zabezpieczenie, to z palca od zgrabiarki jest dorobione. Takie zabezpieczenie. To już dawno to dorabiałem. Dwa węże zmieniłem w wycinarce. No i coś na początku, jak była kupiona, te łapy, coś były poprawiane, coś. Także niedużo. A nie, trzy węże. Są trzy czy dwa? Trzy. Trzy są wymienione. Jeden jest z Waryńskiego, jeden z Tomila i jeden ten z Greny wzięty był. Na wymiar było robiony. Agritena. Ale to wam powiem, 100 mil już zdążył popękać. Lekko bo lekko, ale pęknięcia są.
Od razu staram się robić porządek pod kiszonką, bo jak to by zostało dłuższy czas, to by się niestety zepsuło. Więc staram się najpierw to wziąć, a potem kostkę zaczynać. No chyba że są jakieś niesprzyjające warunki pogodowe, to najpierw kostkę zaczynam, a później jak się, czy tam wiatru nie będzie, bo się oczywiście we wiatr nie chce iść w polach pod pryzmę. Ostatnio mi bateria siadła, a chciałem co nieco jeszcze powiedzieć. No jak jest taka pogoda, słoneczko, no to od razu inaczej się idzie z taczką pod pryzmę. A jeżeli jest temperatura na minusie, wiatr dmucha, no to się nie chce. No jak widzieliście, dwie kostki wyciąłem. Jeszcze nie tak dawno wam powiem, wycinałem 4 kostki, bo tu była jedna, tutaj jak widzicie, co wyciąłem ostatnio druga, tu trzecia i tu czwarta. No i poza tą ostatnią czwartą, która była trochę mniejszych wymiarów, no to wszystkie miały pełną szerokość. Tak jak wycinarka wycina, tylko jedna była lekko mniejsza. A teraz odchodzi, no z tych co wyciąłem, z tej jednej wam powiem, chyba taczka odeszła i trochę. Także nie ma tragedii. Tam oczywiście na miejscu pod wiatą, bo to się jeszcze wybiera, jak się ładuje na taczkę. A z niektórych to odchodzi 2-3 taczki tam na miejscu, poza tym co tu odrzucę. No a tutaj jak widzicie są te kubki po bokach, ale tutaj jeszcze porządku nie zrobiłem. Tutaj o, to jest do wywalenia. Cały ten narożnik będzie do wywalenia. Tamten tutaj, ten też jest cały o, do wypierdzielenia. Zobaczcie, jak to przegniłe. Spleśniałe, przegnite. Samo białe, takie o. Masakra, co tu jest. No i jeszcze w porządku z tym nie zrobiłem. Przedtem sprzątłem dwie taczki. Dzisiaj już drugą ładuję.
No i jeszcze jedna mi zostanie spokojnie. No jeszcze jak tam będę porządek robił, to też się dobrego zbierze. No to poza tym, że się to wytnie, no to i tak trzeba trochę taczkami się nalatać i nasprzątać, żeby było czysto. Ostatnio miałem tu też te hałdy zepsutego usypane, ale ładowałem kompost ładowarką od kuzyna, także to zabrałem chyba na 3 łychy. On ma łychę z 2,5 metra, czy coś takiego, strasznie szeroką i wysoką ma tą łychę. No i tu miałem chyba ze dwie albo trzy łyżki chyba miałem nawet tego zepsutego. No to sobie wyobraźcie, ile to taczką bym musiał wozić. No ale 30 to swoją nie będę woził, bo ta łyżka jest jak taczka i trochę, no to tyle, że się 30 przejadę tam pod kompost, no to na tyle to mi się nie opłaca. Opłaca jej wyciągać, jeździć, wsiadać, wysiadać. Trochę bez sensu jest. A tak to taczką sobie obrócę, daleko strasznie nie mam. Czy jakieś maszyny, czy jakiś wózek wyciągnąć do ciągnika, podczepić, to trochę tak na ten kawałek bez sensu. Jakbym miał dalej, no to by może i miało sens, no ale zanim to wyciągnę, podczepię, no to już dość dużo taczką zdążę w tym czasie wywieźć. A jak się na bieżąco to wozi, to aż takiej tragedii nie ma. Wywożę, staram się wywozić na bieżąco, jak widzicie, tam jest dalej plac ogarnięty. Tutaj ostatnio co odrzucałem, ale jeszcze nie zdążyłem posprzątać. No bo nie lubię mieć bałaganu pod kiszonką. Staram się zawsze porządek trzymać, żeby to czysto w miarę było. Nie jak u niektórych, że cały plac mają zawalony tym zepsutym, dojdą do końca i nie wiem, co z tym robią. Potem pół dnia wożą albo cały dzień sprzątają. No i kiszonka, no już jedna kostka poszła. Jeszcze jedna się została. No ale na dzisiaj już mam naszykowane dwie taczki dla bydła. No, to jak ktoś był ciekawy, czym to wybieram, że takie ładne kostki, no to już macie odpowiedź w tym filmie. O, pogoda ładna. No w sumie wam powiem, że na wyświetlaczu kamery widać lepiej, bo jak ostatnio tu przychodziłem koło Mumka, to na wyświetlaczu tutaj jest ładnie, a potem odtwarzałem na komputerze i tutaj widzę ciemno koło Mumka. Jest. Także nie wiem, jakoś rozjaśnić na kamerze bym to musiał, no ale jeszcze właśnie czekam na trochę lepsze oświetlenie do tych codziennych obowiązków, albo liczę na to, że mi się uda odzyskać ten film, który jest zaszyfrowany, no jedno z dwóch. Albo będę musiał jeszcze raz nagrywać. No tu by się przydały jakieś lepsze lampy, żeby w tamtą stronę rzucały światło.
Świeciły, no to by można było nagrywać. No ale jak jest ciemno, no to nie chce mi się tego nagrywać, bo i tak mało co będzie widać na kamerze. Dobra, w tym filmie to wszystko i tak myślę, że już dość długi wyjdzie. Także jeżeli Wam się podobał, zostawiajcie kciuki w górę. Tutaj macie mój kanał. Jeżeli nie subskrybujecie, zapraszam do zasubskrybowania. Tutaj dwa filmy wybrane dla Was. Jeżeli nie widzieliście, to wbijajcie. I tak się właśnie byki spuszczają. No i co? Do następnego. Cześć!